Ty, Mordor, jak już będzie szedł drugi punkt, nie?
To wsiadamy do PWP.
Stawić proszę followa na live.
To już zgon, nie? To o tym.
Zapraszam.
Nie zgłaszać. Nie zgłaszać ready.
O, wszyscy na dach. Niech próbują.
Sobie technika muszę ustawić.
O, dobra, atakujemy, czyli znowu zadymiamy.
Igłę wziąć, nie?
Ej, Pilchu, pamiętaj. <laughs> A, weź igłę, możesz wziąć igłę.
Co?
<laughs> Co to ja mam za bronie jakieś tutaj niemożliwe? Gdzie to jest?
Muszę sobie pozmieniać to.
Ja się ustawię z tym peczęgiem tam i będę nawalał tam z tej góry, nie? O, bateria komuś pada.
No debilowy.
A i gotowość tam, no, no i dali wszyscy.
Ej, bo gotowość wszyscy nie zgłasza. Pilchu, cofnij tam ktoś.
Dobra. Ogarnęli tam, widzę.
To niech każdy próbuje na dach, nie?
Ej, Pilch, pamiętaj o tych dachach.
Ja poczekam, jak któryś z was na dachu wyląduje i się zrespię.
Nie, respi, próbuj, bo nie wiadomo, kto tam się wbije.
No ale ja na pewno nie trafię.
A to musisz po prostu od razu klikać w...
Nie, dobra, nie chce mi się. Poczekam, jak ty wylądujesz.
<laughs> Okej. Kiedyś to byśmy... Ej, Mordo, słyszysz? Ej, jak ktoś wyląduje na dachu, ja ci powiem, albo jak nie od nas, to powiem ci kto i zmienisz team wtedy.
Nie wiem, przecież żartuję. Nie.
No, bo trzeba drużynę zmienić.
Nie ma to jak ciepła herbatka, nie?
No to jak w ogóle wszystko ciepłe. Cieplutkie, mięciutkie.
No, też ciepłe lody, nie? Jak ten.
Audycja zawiera lokowanie produktu. Lody Koral.
Dozwolono od lat 18.
Dobra, ej, dawajcie.
Zapraszam na lody koralny popcorn.
Dobra,
A ja nie mogę, ej, nie mogę.
leci nasz, leci.
Poczekajcie do 3, 2, 1.
Kurwa, zjebałem.
Za wcześnie.
Dobra, muszę zginąć, tam to nie ma sensu.
I? Ktoś wylądował?
A
Co?
Pilch, kto tam wylądował?
U nas to się chyba wylądowało.
Szukajcie po tych. Jak to się tym lata, ty?
Ktoś wylądował?
Ja jestem, lecę. Dawaj, Mordor.
Saliver jest.
No.
Dobra.
Dobra, nie, powiedz, żeby niebiescy nie skaczą już. Niebiescy już nie skaczą. Powiedz im.
Pich, nie skaczcie jeszcze.
Niech skaczą, a niech nie skaczą już.
Skaczcie.
Ja zadymiam ten, alfę.
Patrz, kurwa.
Zadymiam alfę.
Ty. Okej. Nie, bo tu trzeba filozofii do latania mawem, więc ja się dopiero uczę.
Alfa zadymiona.
Alfę atakujcie, Pilch, alfa jest zadymiona.
Od razu cały ten plac trzeba zadymić w ogóle. Lecimy.
O, ty, przybliżenie, wow.
Dobry pomysł, ty.
No co, nikt nie zeskoczył?
A czemu niebiescy nie skaczą? Powiedz, czemu Apex...
Spokojnie.
Ten...
Jak to się tym ląduje w dół?
Martyna podpada. Zabiłem kogoś z PKP w ogóle z tej góry, nie? <laughs> Co lata w ogóle mawem? A ty ma?
<laughs> Ja latam, czeku, to jest... Kurwa, jestem zawodowcem, jeżeli chodzi o mawę.
Pamiętaj, że w drugiej rundzie jest ten, nie? Pamiętaj, że w drugiej rundzie.
Zobacz, jaki ten maw to jest w ogóle bez sensu na tym szturmie. No przecież ja ich tylko sputuję.
A to jest bzdura, nie?
Niech nam jeden zostanie na tym.
Alfę, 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 alfę ten tam.
Brawo, tracimy, brawo.
Nie, brawo, nie jeden rozbraja, jeden rozbraja. Jak się tym zjeżdża w dół, ej? Jak się zjeżdża w dół? X to do góry.
Kółkiem.
To kółko mi nie działa.
Kółkiem.
Kółko mi w padzie nie działa.
Snajper do nas wali jak coś.
A to nie, albo R1, albo R1, nie wiem. Plecy. Dobra. O, dostałem od tego.
A, prawym analogiem. O Jezu, jakie głupie.
A po co ci niebiescy tu z nami są? Nie wiem, o co chodzi.
Nexu ze snajperką po co tam.
Zapalające teraz dawajcie.
I proszę Państwa, obserwujemy teraz prawdziwą rzeźnię tutaj. Nawet to jest dobre, wiesz, jak kamera w tym, w Tesco. Ej, ten lewy tu próbuje mnie snajper zająć, zobacz, zobaczcie. Weźcie go tam.
Oj, snajper mnie z niej zabił. Uważajcie. Ej, teraz będzie law, mamik, uważaj. Law będzie.
Dawaj, Mordor.
Dobra, to my dajemy odwrót.
Zniszczony.
Dobra, technik. To jest. Miny sobie wezmę, dobra.
Poczekaj, ja muszę zresetować sobie łączność z akwarium.
Startnęło. No jeszcze nie ma tego? BWP?
Jest, jeszcze nie. Jeszcze się nie respi.
Kurwa.
Powinien być, kurwa, pewnie. Dobra, trzeba się respić, ty. To nie ma sensu.
Ej, Pich, poczekajcie chwilę, poczekajcie, nie gincie bez na pałę, poczekajcie na lawa.
No zaraz powinien być.
Nie otwieram, bo mają, powiedziałem.
To oni się skupią na pojeździe, a wtedy dopiero tam się rzucicie. Poczekaj chwilę. Tylko bez sensu ginąć.
O, fucking. A.
Zobacz, oni...
No i gdzie ten pojazd?
Ej, siedźcie w miejscu, oni sami do was wychodzą. Aha. Oni sami do was wychodzą tam. Jeżeli jesteście przy Alfie, to siedźcie, zobacz, oni sami do was biegają, ja widzę na mapie. Nie musicie nic robić, tylko stać. Mordor tego <laughs> BWP to my chyba się nie doczekamy, wiesz?
Ty, no gdzie ten BW jest?
Ej, a ty masz na niego nakierowane... O.
Jest, dobra.
Kurde.
Odjechał mi!
No co ty robisz?
Czekaj, podgłoszę sobie ten, bo nie słyszę nic. Słuchawka.
Dobra, dawaj na to B. Zaczęła się rzeź niewiniątek.
Dobra, nie możemy go stracić tam.
Naprawiam.
To już i tak to pójdzie ten punkt. A oni będą do nas bezkarnie strzelać, a ja nie? Jak to tak? Nie ginąć. Obiegają was od Alfy, od starej tej, od starego M-komu.
Ja nie mam, ja technikiem.
Od starego M-komu.
Może wiedź tam.
Tak, właśnie chcę to zrobić. Bo chciałem w ogóle tam wyskoczyć, wiesz? O, co tu leży? Zobacz, zobacz. Patrz tam, plecy mieli.
Koleś. Uważaj miny, jak ze schodów ktoś zjeżdża.
Zobacz.
Kurde, te miny, niech granat ktoś rzuci tam, nie?
Walnijcie te miny, albo weźcie zapowietrzcie, czy one tam jeszcze leżą.
Teraz to już nic nie widać, bo zadymił ktoś. Dobra, muszę pozbierać. Dobra.
Kurwa, palmę ściąłem, ty.
Dobra.
Może my sobie postrzelamy tu stąd. Zobacz, zobacz jak tu, zobacz.
To dawaj. Mam jednego. Tam w okienku jeszcze.
Został.
O, następny. Jak na strzelnicy, ty. Kurde, tylko z tego działka.
Już mi się skończyły te, wiesz? Weź posiedź, ja pomawem tam, polatam chwilę.
Kurwa.
A, nie mam mawa, dobra.
No dobra, też chcę poszczelać, dawaj.
Strzelaj.
<laughs> Ty, no nie ma nikogo, gdzie oni się pochowali? A, jest. A zoomi są dozwolone?
Wszystko jest.
Zostać na samą górę, kurwa.
Dobra, chyba trzeba tam podjechać, Martin.
Dobra, to dawaj, Mordor, jedziemy tam. Ej, Pich, jedziemy na brawo.
Raz,
O ile nam to coś da, bo tutaj nie widzę jak... Co to było?
Ja, co to było?
Jakie miny, człowieku?
Zabici w akcji, nie?
Coś nas się stało. Dobra, jebać BWP.
<laughs>
No co żeśmy sobie postrzelili.
No, trzeba było tam zostać.
Ale BWP straciliśmy, bo spadł do kanionu.
Ej, przejdźcie do nas do drużyny, bo nie mamy się tu grać. Dobra.
Już jestem.
Dymne, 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 dymne.
Uważajcie, dachy, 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 dachy. Z dachów wam skaczą.
No i pilnują ostatniego punktu. To będzie najgorzej, jeśli tam wbić.
Ho, ho, ho. Ile nam zostało żyć? 73.
No, muszę sobie zmienić.
Ej, dobra, jestem nad nimi, dawajcie na mnie.
O kurwa.
Ale wszystkich zabił?
Ale...
No nie.
Ja pitole, nie. Oh my god.
Dobra, wszyscy medyków, ej, wszyscy medyków zmieniać. Mordor może mieć CZ.
Jestem piętro wyżej, może coś się na mnie wbić.
Claymore, uwaga.
Kurwa, teraz.
Górę, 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 panowie, zobacz.
Ja, oni zyskują, oni zyskują.
No z góry, no. Rozbraja, rozbraja.
Ale oni spadochronem lecą.
Diabeł to zrobił!
Spadochronem lecą.
Lecą do was, lecą, lecą rozbrajać, z góry schodzą, z piętra.
60 ticketów, jeszcze jeden punkt.
Dzięki, kolego. Aj, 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 aj.
Dobra, poszło. No, dobra.
Ej, dobra, Mordor z Saliverem, pamiętajcie o tych potem. Na drugim M-komie o tych minach.
No.
Żebyśmy rozłożyli miny na środku, nie?
No teraz muszę zmienić na Airbusta.
Czyli zwykły airburst może być.
Tak.
Dobrze.
Ale tym BWP-em, co my zrobiliśmy, to ja nie, no widzisz, to był znak, że trzeba było tam stać jednak na górze.
No, chodź zjedziemy i dup.
Ej, no, ale jak skakaliśmy wtedy na tym, jak na pustym serwerze, no to dobrze.
Zabici w akcji. <laughs> Ale nie tutaj, bo tutaj nie zjeżdżaliśmy. Nie? Na środku zjeżdżaliśmy. A tutaj może jest
O Jezu. Pamiętajcie dzieci, jak gracie, to nie skaczcie BWP-ami w doły.
magiczna czarna dziura.
W ogóle nie skaczcie BWP-ami.
<laughs>
W ogóle nic nie róbcie.
Teraz PKP.
Nie zgłaszać ready.
Czy ja mogę coś wziąć moździerza? Nalać moździerza?
<clears throat> Możesz na ten dach, no. <clears throat>
Spróbuję, spróbuję. Nie obiecuję, ale spróbuję.
Ty właśnie, kurde. Dobry pomysł.
Dawid, postaw czujkę na Alfie, co? Na brawo. Słucham cię.
Też sobie wezmę moździerz.
Halo, rybki, tu akwarium? No słucham cię.
Będziemy z moździerza ich napieprzyć.
Ej, wszyscy jesteście ready?
Ja tak postaram się pomiędzy postawić.
Poczekaj chwilę. Ej, jesteście ready wszyscy?
Jo.
Ja jestem gotów.
Już macie ustawiony Mordor.
Jest.
Dobra, my tak, możecie odpalać.
Dobra, chyba tak.
Oni niech uruchomią.
Dobra, idę na dwór. Trzeba tak zrobić, żeby nas nie widzieli i trzeba na to.
Ciekawe, czy moździerz tam dosięgnie w ogóle, nie?
Zobaczymy. Pewnie, że dosięgnie, kurwa. Raz.
Nie zabijecie mnie. Wiem, widzę.
Nie.
Dostałem właśnie tym strawem.
Nie dolatuje ten moździerz.
Spokojnie, oni tam, dobra, niech siedzą. Nie panikuj.
A nie, nie.
Dolatuje ten moździerz.
Ja tu mam armię z moździerzem, więc spokojnie, pij.
Dolatuje, tak, dolatuje, dobra, sorry. To się skończyła amunicja, to jest problem, ale dobra. Dobra.
Kurwa, trzeba być filozofem, żeby mapę zaletować.
Chciałbym ten moździerz postawić.
A i wszyscy na dachu siedzą.
No nie chce mi się moździerz postawić.
Kurwa. No, znowu.
Dalej, nie dolatuje ta moździerz. Ten moździerz nie dolatuje.
Zalatuje, no. Ja widziałem, jak trafia.
No latuje.
Ta?
O, trafiam.
A, dobra, o teraz tak, brawo. Brawo, dobrze, sypać tam, sypać tam <laughs> gruzem.
O!
Jeden leci do was na brawo.
Dobra.
Może przez chwilę zostaniemy z tej perspektywy. A ten trzeci to co tam robi na końcu? A, snajperem.
No dawaj, no czemu nie mogę mu działa postawić? To za gówno. Dobra już. O, rozwalili mi, ty.
Jak to się niszczy tego mawa, ej? Ich wroga. Trzeba blisko podlecieć, czy co?
Ale tam możesz, to się pomału ładuje, nie? To lepiej dać samobójstwo i od nowa, nie?
O.
Robot saperski jedzie. Dobra, zniszczę go.
<laughs> Znowu mawami latają.
No później. A to debil.
Puść mnie. Puść mnie, kurwa.
<laughs>
Aha, puść mnie, ty.
Brawo, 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 dwóch.
Snajperki wymienić. Brawo podkładają. Niech sobie podłożą.
Dobra, idziemy, Saliber.
Dwa podłożyli.
Brawo, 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 rozbrajajcie, Mordor.
No ej, panowie. Czekaj, zaraz wam pokażę, kurwa.
Obiega, obiega, obiega ekipa.
No rozwalili mi, ale...
Kurna, te przyciski muszę zmienić, bo...
No kurde. Co za kupa, no.
Ja czekam na nich cały czas.
Ten tu próbuje mnie zniszczyć. Nie wiem. No mam wyjebane na tego mawa tam drugiego.
A ja go zaraz zabiję, tego mawa.
Weź igłę, weź igłę.
O, Mordor, weź go. <laughs> Czekaj, zaraz go zdejmę, czekaj.
Nie, wygrał jest.
Czekaj, czekaj. Kurwa, teraz cię zniszczę, maw, nie? Obiecuję ci to.
Dobra, olej tego mawa, O, teraz mają większy atak jakiś. Ale to na chwilę.
Dobra, ja też chciałbym coś zabić, że tak powiem.
A tam będziesz zabijał. Bądź dobrym człowiekiem.
Dobra, ja wam za respa robię.
Rzuć amunicję, to jest.
Dwa mawy mają, nawet dwa mają mawy.
To fajnie, to dwóch ludzi lata, czyli grają w dziesiątkę, że tak powiem. Jeszcze lepiej.
Prawą stroną próbują. Dobra.
Nie skupiajcie się na tych mawach w ogóle, olejcie te mawy tam, to bez sensu. Jak widać, to im tak nic nie pomoże.
Kurde, nie mogę ich zabić. Dobrze. W końcu jeden. Ja. Drugi, brawo.
Brawo, Mordor.
Ajaj.
O, 1 HP.
Ale ludy.
Podkładam, podkładam, podkładam.
A, zniszczyłem im mawa.
Na tych mapach.
Plantuj ten, szybko punkt.
W powietrzu jeszcze koleś spadł.
A się nagrałem.
Kurde. Marwik 01. Tragedia.
Bo zginąłem, bo maw mnie rozjechał.
<laughs>